You are live. Tak wygląda. Chyba, chyba tak. Cześć, witajcie ci, którzy się dołączyli. Dzisiaj z Walencji, ja tutaj przekażę, że nie jestem sam, mam tutaj gości. Chcecie się pokazać, przynajmniej twarze wam pokażę, bo z tyłu też są. Przynajmniej pomachajcie. Dobra. Dobra, cześć. To dzisiaj takie specjalne wydanie. Stwierdziłem, że fajnie się podzielić na żywo, bo fajne miejsce. I no właśnie, ja nie mam kawy. Wy zdążyliście zabrać kawę? Nie, bo niestety o dziesiątej trzydzieści dopiero zaczynają z kawą, więc dzisiaj bez kawy. Ale dzisiaj takie krótkie bardzo, znaczy mam nadzieję, że będzie też ok, bo ja miałem na przykład problemy. Sprawdziłem, że upload jest ok, ale niestety Cisco potrafi tutaj nieźle zamieszać. Dobra, to o czym dzisiaj krótko? O tym, jak jest na KubeConie. Jak jest na KubeConie i czy warto przyjechać. Chcecie przedstawić krótko? Jerzy, może ty przedstawisz się. Ja będę przekazywać mikrofon, bo mamy takie warunki.
Cześć, Jerzy, Jerzy Kopaczewski, e, firma DevOpsity. Jechałem tutaj po e, obejrzeć, zobaczyć, co się dzieje generalnie w świecie technologii. Że używamy Kubernetesa, więc to jest super jakby miejsce, e, e, żeby no, wiedzieć, co się dzieje na bieżąco. Przekazuję dalej.
I mamy drugiego śmiałka, który opowiadał przed chwilą o imprezie, do niej jeszcze dojdziemy, o wczorajszej imprezie. No co, no, no fajna impreza podobno, no. Ja nie byłem, ja nie byłem, ale Grzesiek, może opowiesz. Krótko o sobie i, i zaraz będziemy do pytań.
Cześć, Grzesiek Czarnecki, Polkomtel. Ja też przyjechałem tutaj trochę, żeby zaczerpnąć jakieś, znaleźć jakieś inspiracje ze świata kubernetesowego, no ale przede wszystkim też, żeby spotkać ludzi, wymienić się doświadczeniami, tak, bo to chyba o to najłatwiej tutaj jest. A impreza była fajna.
To zaraz do imprezy dojdziemy. A powiedzcie, jak wam się podoba sama Walencja, bo samo miejsce, jak to, jak to wygląda? Bo mi osobiście bardzo, ja nie byłem w Walencji, ale super pogoda, szczególnie jak nie jest super gorąco. Jak tam, Jerzy, u ciebie? Jak byłeś wcześniej w Walencji? Jak tam to miejsce?
W Walencji nie byłem, ale ja... Y...
Będę musiał trochę kombinować z tym.
Tak, mamy tutaj e, fajne połączenia, bo jestem z Gdańska, generalnie mamy loty do, do, do Barcelony i do Alicante, czyli byłem w wszystkich innych miejscach, a że w zeszłym, dwa tygodnie temu odpalono jakby połączenie do Walencji, także fajnie się złożyło. Bardzo fajne miasto, masa ludzi, widać, że wszyscy już są w trybie letnim, bo widać to po ubiorze, po, po, po zachowaniu i generalnie wszyscy już są jakby w takim trybie fiesty i tak jak jakby zobaczyć miasto od środy, to już fala imprez się zaczyna, nie? No, także polecam.
Dobra. Mnie, mnie na przykład zaskoczyło tutaj ceny i nie wiem, czy Warszawa się zrobiła super droga, czy Walencja się zrobiła super tania, ale za kawę, dobrą kawę euro sześćdziesiąt to jest naprawdę bomba. A ty, Grzesiu?
Ja w Walencji już byłem chyba z piętnaście lat temu, więc powtórzyłem sobie, przypomniałem sobie miejsca, w których, w których wcześniej byłem. Rzeczy, które mnie zaskoczyły, no to tak, to, to, tak samo mówisz, kawa, kawa, super dobra kawa i tania, to tak samo no, wino na lampki, rioszki i inne to też robią robotę. <laughs> Ja jestem fanem wina, szczególnie hiszpańskiego, także ja byłem tutaj bardzo zadowolony. No pięknie, architektura jest Walencji, z Walencji jest super. Morze jak na tą porę roku, w sensie no Bałtyk chyba w sezonie nie osiągnie takich temperatur, więc też już było zaliczone, więc super naprawdę.
Dobra, to przejdźmy do takich konferencyjnych rzeczy. To znaczy, co, co tutaj, jaka prezentacja, bo przyjechaliśmy, niektórzy przyjechali oglądać wszystkie prezentacje, ja mam swoją strategię, ale co was tutaj może najpierw, co w ogóle zaskoczyło cię w konferencji? Jerzy, to, to, czy było coś takiego, nie spodziewałeś się?
Zaskoczyło? Znaczy ja już widziałem taki trend troszeczkę wcześniej, przede wszystkim, że security tutaj rządzi i security. Ja już byłem w zeszłym, w zeszłym tygodniu na, w Berlinie na A W S Summicie, to już zauważyłem, że mniej więcej połowa firm wtedy prezentowała produkty i e, usługi takie typowo security e, focus i e, nawet takie firmy, które wcześniej ja widziałem jako jakby specjalizujące się zupełnie w innych tematach, ale no, pokrewnych, ale one w tej chwili jakby tą czcionkę na security znacznie powiększyły na, tym, na tych wszystkich marketingowych materiałach. I to jest taki, wydaje mi się, temat roku, no ale to chyba nie ma się co dziwić, jakby sytuacja jest taka, jaka jest. Moja strategia na, na, na konferencję jest taka, żeby pogadać z największą liczbą ludzi, jaka jest możliwa i generalnie skupiam się na networkingu. A prezentacji pewnie w sumie obejrzałem przez, przez, przez pięć dni, no dosłownie kilka i to takie dosyć, dosyć selektywnie wy, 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 wybrane. I byłem na, na przykład Open Policy Agent, byłem na Open Telemetrics projekcie, jakimś podsumowaniu, takie, takie typowo powiedzmy rzeczy, które mnie interesują. I tyle. Jako że organizator obiecał, że będziemy mieli dostęp do <laughs> nagrań wideo, także chyba trzeba wziąć urlop i obejrzeć wszystko w przyszłym tygodniu.
Tak, ja robię taką samą strategię, w sensie wezmę sobie, że nie wiem, czy urlop, bo ja urlop nie mam, ale tak, ale wezmę sobie, przeklikam to i postaram się najlepsze wybrać i gdzieś opublikować. Ja zdecydowanie mam, mam tą samą strategię, w sensie przyjechałem spotkać ludzi, przyjechałem spotkać was, ale przyjechałem też spotkać przyjaciół, których nie widziałem na żywo, a w ogóle na przykład niektórych. A ma, mam kilka prezentacji, ale to o, o nich opowiem, rzeczy, które mnie, mnie zaskoczyły. No właśnie, a Grzesiek, co u ciebie? Co cię zaskoczyło? A wiem, jedną rzecz, którą mnie zaskoczyła, to jest średnie jedzenie. Trochę im nie wyszło, ale wybaczam im to, bo śniadanie mam na przykład w hotelu super i w ogóle w Walencji można znaleźć fajne lokale, ale tutaj coś nie wypaliło. Jak u ciebie?
Chyba nie było jakichś takich wykładów, które, czy tam sesji, które mnie tak, tak bardzo zaskoczyły. Złapałem parę inspiracji na różnych warstwach, tak jakby powiedzmy narzędziowych, te, które gdzieś tam mnie interesują. Troszkę niemile byłem zaskoczony tym, że bardzo mocno jest był zaniedbany wątek C I C D jakkolwiek. Widać, że te security to wszystko tutaj przyjęło, utrzymanie, więc trochę niepocieszony jestem z tego powodu. No jeszcze dzisiaj może coś dla siebie znajdę, jeśli chodzi o tam jakieś warstwy serwis meszowe, ale takich wielkich zaskoczeń to nie było. Znaczy wiadomo, najlepiej tutaj, ja tutaj też szukam też tego jednak spotkań z ludźmi po, po epoce covidowej, która miejmy nadzieję, że już się zakończyła, to, to takie, takie wyjazdy, takie spotkania dają bardzo dużo, te inspiracje robią robotę po prostu.
To ja tylko pokażę. To ja tylko pokażę, jak traktują tutaj security, znaczy safety bardziej, a o dotyczące kowida. Tutaj mamy naklejki i każdego dnia przechodzimy kontrolę temperatury, a po to, żeby, żeby nie wpuszczali ludzi z, no, z gorączką, tak? To jest chyba jedyny, jedyny. No i oczywiście certyfikaty, to, to jak najbardziej. A, maski. Podobnie, znaczy musimy siedzieć w maskach, ale okej, trochę byłoby ciężej rozmawiać, także robimy to dlatego na samym końcu tego wielkiego, wielkiej hali. Dobra, to ja tylko dopowiem moją rzecz a propos prezentacji, bo ja przyjechałem tutaj porozmawiać z ludźmi, ale fa- fajne prezentacje i tematy, które super mnie interesują. To było ostatnio wczoraj, nie wiem, czy widzieliście, prezentacja była o Pixie. Wow! Zrobiło to dla mnie, i to było a propos C I C D, to była prezentacja o tym, jak odtwarzać cały ruch za pomocą warstwy, chwytując ruch z poziomu kernela, korzystając z B P F-a. Wow, to zrobiło na mnie ekstra wrażenie. Polecam, to będzie na pewno jedna z prezentacji, których będę polecać. Akurat przypadkiem na, na nią trafiłem. A, a poza tym była na przykład fajną, taką ciekawą prezentację techniczną o ephemeral containers, to też jest fajna. Um, a resztę jest okej, jest okej, ale to do tych prezentacji pewnie, pewnie jeszcze wrócimy.
Dobra, co jeszcze, co jeszcze mamy w planie? A ile swagu? Swag. Czy masz jakiś swag, Jerzy, na sobie?
O, na so...
Nie, no ty nie masz swagu na sobie w ogóle.
ja, ja mam własny.
A, ty...
Ja własny przywiozłem. Wiesz, ja jestem w koszulce firmowej.
Je, Je, Jerzy ma własny, własny swag i dlatego pewnie nie...
Ja zarządzałem tak, tak garderobą, żeby mieć po prostu na każdy dzień. Ale całą, całą torbę przywiozę, bo mam...
Okej, to, to ja akurat nawet wydałem pieniądze na to, żeby kupić sobie coś porządnego, bo była fajna torba KubeCona, gdzieś tam kiedyś zdjęcie wyślę, um, ale dałoby się. Tutaj mamy, znaczy pewnie nie wiem, czy chcesz się wypowiadać, ale pamiętam, że pokazywałeś tutaj, kolega pokazywał całą torbę koszulek.
Tak, ale i tak na sobie noszę tylko polskie marki odzieżowe.
Okej, czekaj, ale tu masz pełny plecak tam gdzieś? Nie, nie. Ale są tacy i da się spokojnie ubrać i nie wiem, co tam jeszcze, można jeszcze ciekawego wydobyć. Dobra, to, to może tak. Czy polecacie wyjazd na, na KubeCon taki jak tutaj i jakie są wskazówki może na, dla tych, którzy się będą wybierać na, na taką imprezę? Macie jakieś? A, czekaj, moment, moment. Grzegorz ma jeden ciekawy temat, bo my tu rozmawiamy, że fajnie sobie spotykać ludzi i tak dalej, ale co z imprezami?
Nie to, że jestem jakimś typem imprezowicza, nie, nie. Imprezy to akurat wczoraj było tak, że dosyć fajnie zorganizowany jakiś wyjazd do winnicy, piękne okoliczności przyrody i niepowtarzalne, jak to w klasyku było. Całkiem fajne jedzenie, muzyka, no i właśnie może wtedy tak naprawdę, wtedy no, dużo więcej ludzi można było poznać, wymienić kontakty z Polakami, którzy tutaj też przebywają, doświadczyć dużo. Fajnie jest to, że, że nikt nie, nie ukrywa tego w żaden sposób, jaki, jaki setupy ma u siebie, jak, jak rzeczy rozwiązuje, nie ma tajemnic, po prostu chętnie się wszyscy wymieniają tą wiedzą. No, networking, no wiesz, okoliczności przyrody tak temu, temu sprzyjają, więc warto wyjechać. Nie ma, nie ma co chyba liczyć na to, że, że to będą jakieś rzeczy jakieś takie odkrywcze, no, chyba że ktoś jest bardzo na początku ścieżki, ale każdy na pewno coś znajdzie dla siebie. Ja na przykład znalazłem to, że zastanawiałem się nad kilkoma produktami i tutaj spotykając się z tymi twórcami, to na przykład sobie bańka pewna taka marketingowa prysła i okazało się, że nie, to jest jednak nie dla mnie, więc już wiem, że nie będę musiał w to wchodzić, nie tracić energii, przepalać po prostu dni pracowników na to, żeby badać jakiś temat, więc to akurat było spoko.
Mhm.
To tyle.
Spoko.
A ty, Jerzy? Bo ty chyba nie pierwszy raz, ty to już jeździsz sporo na, na te imprezy.
Wiesz co, nie jeździłem jak w sumie nikt nie jeździł ostatnie dwa lata, sorki, spróbuję mikrofon ustawić tak, żeby mnie było słychać. Znaczy ja byłem dużo, dużo wcześniej na imprezie, która była LinuxConem, i to był chyba dwa tysiące dwunasty trzynasty rok, byłem w Pradze. Bardzo fajna impreza, tam można, można było takich ludzi z, z Core'a open source'a spotkać, między innymi Linux, Linus Torvalds był z Stallmanem w Habicie, co było dosyć ciekawe. Tutaj Walencja, no, znaczy generalnie to, co bym polecał, to czego, to, czego ja nie zrobiłem, czyli żeby to zaplanować trochę wcześniej i, i poszukać sobie dobrego hotelu, bo na przykład musiałem się przeprowadzać w trakcie tygodnia, bo nie udało mi się znaleźć w sensownych cenach Airbnb, a już w hotelach można było sobie, że tak powiem, zapomnieć, bo słyszałem, że co niektórzy, którzy w tym samym czasie bukowali, to płacili jakieś trzysta, czterysta, pięćset euro za noc. No, jak ktoś chce taki budżet wydać na wyjazd tygodniowy, no to to jest spoko, nie? To fajnie, ale ja akurat nie byłem na to gotowy. Jeżeli chodzi o samą imprezę, no ja bym, ja bym jakiś plan sobie ułożył, wiadomo, no, dlaczego, trzeba pomyśleć, dlaczego tu jeździsz, nie? I przyjeżdżasz, bo czy chcesz obejrzeć prezentację, czy chcesz po prostu wyszukać sobie ludzi. Ja, ja bardzo szukam takich inspiracji, szczególnie ludzi, którzy prowadzili biznesy podobne do mojego na podobnym jakby etapie rozwoju i próbowałem też z nimi porozmawiać, jak oni rozwo-, roz-, rozwiązywali te problemy, które my teraz w tej chwili mamy, tak? Czyli, czyli generalnie jak dla mnie to jest pozyskiwanie klientów i też zarządzanie jakimś teamem technologicznym, nie? Ale wiadomo, te wszystkie rzeczy, które, które no, w, w obrębie Kubernetesa się pojawiły, bardzo wartościowe, nie? Także oddaję.
E, to racja, ja tylko powiem, ja dwa miesiące wcześniej, po pierwsze, ja musiałem za to zapłacić samodzielnie, więc tylko to mnie kosztowało, sponsor jest tutaj <laughs> u mnie, ale faktycznie ja, ja całkiem, całkiem niezłą cenę za hotel znalazłem i hotel jest super, mogę polecić później, jeśli ktoś, ktoś się będzie zastanawiać. E, I faktycznie, tak, tak, zaplanować zdecydowanie, nawet dość tanio wzię-, wzię-, udało mi się zrobić rezerwację samolotu, więc mega. No dobra, to tak będziemy powoli podsumowywać, żeby tutaj nie przedłużać. To tytułem takiego końca. Czy wybieracie się na kolejne imprezy, czy, <clears throat> czy może <clears throat> mieszanka online i, i czasami raz na jakiś czas wyjazdy?
Co ty na to?
Jak będzie taka możliwość, to na takie imprezy oczywiście tak, na te takie mniej jakieś popularne, czy tam jednodniowe, no to może czasem online'owo, ale takie, taka zdecydowanie, zdecydowanie na żywo jest dużo fajniejsza, więc polecam.
Ja, ja momencik, tylko naprawę mikrofonu, wszystko na żywo. E, tak, ja, ja zdecydowanie. E, North America jest w Stanach, jest kolejna impreza chyba w październiku. To, to co, wybieracie się? Ja, ja jeszcze może nie, ale na pewno za rok, nie wiem gdzie będzie KubeCon. Ja się naprawdę po tej pandemii odżyłem na tej imprezie. Jest naprawdę, nie mogę się doczekać. Było ekstra. To Jerzy, gdzie, gdzie się wybierasz? Bo ty to byłeś chyba już w, na A W S-owym ostatnio i tak dalej.
No my pracujemy dużo z chmurą A W S-a, więc ja te A W S-owe partnerskie rzeczy śledzę. Dla mnie to był naturalny, Berlin w zeszłym tygodniu był naturalny. Ale co ciekawe, poznałem tutaj, mam już plan na kolejny wyjazd, taki, gdzie prawdopodobnie prezentację będziemy robić w Bydgoszczy. To jest taki bliżej domu, a raczej, no ja że z Gdańska jesteśmy, to bardzo bliski temat. Poznałem w ogóle bardzo fajna rzecz, bardzo dużo Polaków tutaj z, z zamieszanych w środowisko takie chmurowe, technologiczne udało mi się poznać. I też paru organizatorów takich imprez lokalnych. Ja teraz nie przytoczę z pamięci nazwy, ale to jest generalnie, w ogóle Bydgoszcz nie kojarzyła mi się z takim miejscem, gdzie, gdzie się co dzieje.
Grze Grzegorz Bołtuć. Mówisz o Grzegorz, tak.
Grze-, Grzegorz, dokładnie, ale to jest B T, no, B T Conference, dokładnie i to na pewno będziemy chcieli się wybrać, ale mówię, Amsterdam w przyszły, w przyszłym roku według mnie jak najbardziej, nie?
B T Conference. Skąd? To Amsterdam jest? A, okej.
Tak, wczoraj się dowiedziałem, że Amsterdam.
A, okej. E, tak, to już ja liczę, że w przyszłym roku po pierwsze będzie więcej Polaków tutaj na, na występach, bo było nas trochę. Mateusz zrobił prezentację z mBanku, na której byłem, ale reszta to chyba było z innych firm. Patrzę na Wojtka, to ciekawe, czy Spacelift kiedyś zrobi. Zrobi. No, obiecuję Wojtek, że Spacelift zrobi kiedyś prezentację, ale liczę, że w przyszłym roku będzie też więcej Polaków, nie tylko tak, żeby sobie pogadać, tak jak tutaj, ale żeby a, pokazać, co się dzieje, bo naprawdę się sporo, sporo dzieje w polskich firmach. Dobra, to, to na koniec jakieś pytania są. To dosłownie ze dw... A, dobra, jedno pytanie. Jedno pytanie, bo drugie jest e, sugestia, to może zacznę od tego drugiego. Sugestia e, prezentacji What Anime Taught Me About Kubernetes Development. Jest taka prezentacja o jedenastej pięćdziesiąt pięć. Tak.
Ktoś idzie? Bo akurat ja, ja szukam inspiracji, bo, bo dzisiaj jest troszeczkę luźny dzień, pewnie po wczorajszym imprezie. Zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie wiele czego na YouTube, jeśli ominiemy. Ale dobra, jest pytanie takie. Panowie, jak przedstawia się KubeCon w kontekście odwiedzających, to znaczy techniczni versus biznesowi z waszej perspektywy? I ja wydaje mi się, że technicznych tutaj jest na maksa. Jak się tylko pojawiały techniczne prezentacje, to automatycznie sala się wypełniała. Po prostu było mnóstwo ludzi. Jak była taka, taka bardziej high levelowa, to tak ludzie zaczynali już telefon brać i, i scrolling po, nie wiem, po Instagramie, TikToku czy whatever. Jak potwierdzacie to? Bo poruszaliście się też w różnych tych.
Potwierdzam, wszędzie, gdzie, gdzie się człowiek nie zatrzyma, to tylko cały czas o Kubernetesie gadają, więc to <laughs> mówi samo za siebie.
Czyli geekowska impreza.
Jak najbardziej, jak najbardziej.
Podsumowuję.
Tu można było tak naprawdę spotkać wszystkich twórców e, projektów i e, naprawdę bardzo znane nazwiska się przewijały, e, ale też ci biznesowi ludzie, oni kiedyś byli techniczni zazwyczaj, tak? Więc można o, o technikaliach z nimi porozmawiać.
Mhm. Dobra, czyli jak chcecie spotkać e, e, geeków, jak chcecie, żeby wasz pull request w projekcie open source'owym przeszedł, bo tutaj była ciekawa rozmowa a propos Cert Manager, ale to nie będziemy ujawniać szczegółów, to, to wpadajcie na KubeCon. To co? Idziemy kontynuować ostatni dzień KubeCona. Trzymajcie się, na razie, hej. Czekaj, pomachajcie. Tutaj Grzegorz. Dobra.